Jeszcze mam chwilkę, taki króciutki filmik, tutaj przynajmniej nie będę musiała kucać, bo sobie już tutaj mogę się ulokować właściwie. To jest recenzja pewnej perełki. Już kiedyś też podlinkuję. Robiłam filmik a propos, to był taki w zasadzie haul, no tego słowa nie lubię, no ale no, zakupy w pewnym sklepie, gdzie były głównie kosmetyki organiczne, naturalne i tak dalej. I tam mieli kilka, yy, czy kilka, no tak powiedzmy może z siedem zapachów. Yy, to są bardziej jako takie wody toaletowe. Yy, marka Speziali Fiorentini, to chyba coś tam pod derby, dokładnie nie pamiętam, w każdym bądź razie ten konkretnie zapach. Yy, to są chyba zielone liście i białe kwiaty. Tutaj mamy nazwę włoską, której oczywiście nie będzie widać, ale Fiori Bianchi i fo Foglie, Foglie Verdi, nie wiem. W każdym razie angielska nazwa to właśnie White Flowers and Green Leaves. I powiem tak, wtedy już mówiłam o tym zapachu, później go chyba też tak z grubsza recenzowałam, ale to tak wszystko było tak trochę na okrętka, trochę pobieżnie, takie bardziej te pierwsze testy, pierwsze wrażenia. Przede wszystkim ten zapach jest niesamowity, bo yy, to jest tak naprawdę <laughs> faktycznie zap-, taki zapach Włoch yy, zamknięty w flakonie. Jest to niesamowite, bo są zawarte, tak można rzec, takie dwa aspekty. Z jednej strony taka właśnie roślinność, mamy te białe kwiaty, zielone liście, on jest taki właśnie soczysty, kwiatowo-zielony. Co ciekawe, też dosyć wybija się owoc gruszki. A z drugiej strony ten zapach potrafi się czasami wręcz od razu, czasami trochę po czasie, bardzo wysłodzić w klimatach włoskiej cukierni, czyli takich klimatach y, włoskich właśnie y, smakołyków, y, takich trochę słodko-pudrowych, takich wręcz y, migdałowych. I to bardzo przypomina mi takie słodkości w klimatach y, niszowej marki Profumum Roma. To jest ta marka z Quality Misala, z której właśnie jest między innymi Batito Dali, czy taka mm, bakaliowa Figa d'Ambrosia. Tak z moich ulubieńców, albo Figa na zielono Ichnusa. Albo pewna zguba wiśniowa, w cudzysłowie wiśniowa, tam też wiśni chyba typowo nie ma, chociaż myślę, że tam może po prostu nie, nie została ona podana, to jest zapach Vanitas. Zguba mówię, ponieważ w zapachach, w filmiku o wiśni, gdzie był przegląd i na końcu ranking, tak naprawdę zapomniałam o tym zapachu, więc o tym po prostu będzie raczej osobny filmik. Ale to, co chciałam powiedzieć, to to jest niesamowite, bo te, ten zapach, ta marka nie jest droga. Dodatkowo to są takie wody właśnie ala organiczne, ala bio, naturalne i tak dalej. No wiadomo, jak to jest naprawdę, w jakim stopniu, ale myślę, że to jest zawsze jakaś alternatywa, czy coś innego, coś naprawdę właśnie niespotykanego, dodatkowo coś może <laughs> mniej niezdrowego.
To tak a propos tego, cenowo fajnie i co ciekawe, one pomimo swojego dosyć świeżego charakteru mają naprawdę bardzo dobrą trwałość. One też są takie trochę jakby nie, <laughs> ciut oleiste pod takim kątem, takie skojarzenie też trochę z perfumem Roma, chociaż to nie jest taka typowa oleistość jak tam, ale są jakieś takie bardzo skoncentrowane, ma się wrażenie. Plus to, że no cenowo to naprawdę to jest duży przełom, perfumem Roma około osiemset złotych za sto mililitrów, jak mam na przykład Batito, a tutaj to myślę, że spokojnie można trafić za około sto złotych za pięćdziesiąt mililitrów. Większość zapachów mi do, nie do końca podeszła, tam było coś z Orientu, coś tam było chyba z czarną herbatą, jakieś tam też kwiatowo-owocowe, coś, coś tam było, ogólnie coś chyba z mandarynką albo z pomarańczą. Nie do końca mi przypadły w większości, ale dwa zapachy się wybiły i jeden z tych dwóch wybijających się, najbardziej wybijający, oczywiście sobie musiałam wówczas zakupić i jestem z nimi naprawdę zadowolona. Jedyne to jest to, że one są takie właśnie eko, bio i tak dalej, naturalne, więc tutaj trzeba się naprawdę bardzo szybko zużyć. Ale y, to jest taki zapach, gdzie mamy z jednej strony taką wiosnę, tą świeżość, zieloność, y, kwiaty, gruszkę, taką właśnie wiosno, y, wiosno-lato, y, wiosno-lato. A z drugiej strony mamy takie klimaty słodyczy, takie gourmandy, czyli takie bardziej jesienno-zimowe i to jest fajne, bo to może tak naprawdę się sprawdzić praktycznie w każdej pory roku i to też może być fajny sposób w tym momencie na przełamanie właśnie tej jesieni, tego zimna, jesienio-zimy, właśnie czymś takim lżejszym, czyli coś taki sposób trochę na przywoływanie wiosny, ale może nie w sposób aż tak świeży, jak próbowałam z Chance Eau Tendre, może trochę przesadziłam. Ale, co jeszcze muszę powiedzieć, ciekawe jest to, że ten zapach za każdym razem inaczej pachnie i ta słodycz nie zawsze daje znać o sobie. Jak go poznałam, to w ogóle nie było tej słodyczy, a długo go testowałam. Później jak go użyłam, to trochę byłam zdruzgotana, że on jest za słodki dla mnie, właśnie za dużo tej właśnie takiej cukierni włoskiej, ale taki naprawdę bardzo dobry, dobrym guście, w sensie nie taka tandetna, sztuczna słodycz, tylko taka naprawdę bardzo taka realna, naturalna, prawdziwa. Później mi się to podobało, że ten zapach był taki właśnie dwubiegunowy i taki właśnie ta zmienność, ta nieprzewidywalność, to było fajne i właśnie jak go dzisiaj sobie odświeżyłam, to jeszcze bardzo dała się sobie ta gruszka. Myślę, że no niesamowicie taki krnąbrny zapach, bardzo taki yy, charyzmatyczny właśnie przez to, bo tak naprawdę taki, <laughs> może już dziwaczny, ale bardzo przystępny, bardzo noszalny i to jest taki zapach, który może się spodobać zarówno osobom, które lubią klimaty kwiatowe, jakieś zielone, kwiatowo-zielone, wiosenne, ale również miłośnikom klimatów słodkich, gourmand, bo tak naprawdę ym, duża y, doza, duża rola właśnie tego nurtu w tym zapachu. Innym zapachem, który mi się spodobał z tej marki, niestety nie pamiętam nazwy, y, on był taki dla mnie w wyobrażeniu taki niesamowicie czerwony, owocowy. I to była owocowość na bardzo dobrym poziomie, bez żadnej sztuczności, bez żadnej takiej właśnie wtórności. Wtedy nie zakupiłam sobie, ponieważ chciałam tak naprawdę jeden zapach.
Nie chciałam przesadzić, chciałam też sprawdzić markę. Natomiast jestem na etapie takim, że tak naprawdę drugi zapach też mogę bardzo polecić, chociaż tamten jest bardzo ukierunkowany, chociaż też podejrzewam, że może być bardzo właśnie taki zmienny, różnorodny. Ale właśnie drugą, zapach drugi <laughs> nazwę to muszę po prostu odszukać, bo to jest ogólnie marka kompletnie nieznana, bardzo ciężko cokolwiek o niej znaleźć. Na takie kwestie jak typu fragrancja i tak dalej, to oczywiście nie ma tej marki. Opinie, nie opinie, nic tam raczej się nie znajdzie. Co najwyżej może o tym zapachu, bo ja już o nim trochę napomknęłam. Natomiast ten drugi chyba nic nie będzie, ale właśnie dam znać, bo te dwa były fajne, reszta według mnie nieudana. No ale to mnie cały czas skłania, żeby właśnie, zwłaszcza w takich sklepach z kosmetykami naturalnymi, tam są naprawdę ciekawe perełki. Kiedyś w jednym sklepie i żałowałam, że tego nie wzięłam, był taki olejek, perfumy w olejku, ale był dosyć dużej pojemności, więc bardziej bym to potraktowała jak takie perfumy oleiste typu Profumum Roma. I ten zapach był w takich klimatach, takich tureckich słodkości, takiego lokum typu lo, jak lokum Kaiko Mesheri, czy też Sweet Oriental Dreams Montale, w takich właśnie klimatach, ale tamte zapachy dla mnie są zbyt słodkie. Miałam, sprzedałam, a ten był fajny, bo był przełamany czymś takim pudrowo-kosmetycznym w stylu Teint de Neige, jak dobrze wymawiam, Lorenzo Villoresi. I to było fajne, to bym powiedziała, że więcej było tego pudro, <laughs> pudru kosmetycznego, a domieszki tego właśnie takiego lokum. I trochę żałowałam, ale być może niedługo tam podjadę, to sobie sprawdzę. To czasami jest tak, że tam można naprawdę coś ciekawego znaleźć, bo coś kompletnie innego. Często właśnie są perfumy w postaci właśnie jakichś takich rolonów, w takiej właśnie formie olejkowej. Ja osobiście chyba nic w tym <laughs> momencie nie mam takiego. Jedyna taka inna forma perfum, jaką mam, to mam jedne perfumy w kremie i w ogóle będzie filmik o perfumach w kremie, co o tym sądzę i tak dalej. Natomiast no, jestem raczej zwolenniczką typowo perfum, <laughs> żeby były w atomizerze, ale tak naprawdę to jest taka fajna możliwość tak naprawdę, jeżeli ktoś po prostu chce czegoś innego, innej aplikacji perfum, takiej bym powiedziała trochę <laughs> nie dzisiejszej, bo kiedyś tak właśnie mi się kojarzy, że właśnie jakieś perfumowanie jakimiś takimi olejkami na, pa na paluszek, z jakichś miniaturek czy nie miniaturek właśnie za uszami i tak dalej. A teraz raczej jak ktoś psika, to raczej tak wydaje mi się, że typowo szyja, nadgarstki. Chociaż ja osobiście y, mam różne metody w zależności od zapachu i zdarza mi się psikać za uszami. Myślę, że to jest bardzo ciekawe miejsce. Mm, ale myślę, że to raczej tak y, osoby używające perfum w atomizerze raczej tak się nie ukierunkowują, bardziej jednak inne części ciała. A olejki tak mi się kojarzą, że właśnie trochę na paluszek i właśnie, nie wiem, za uszami, albo trochę na paluszek i właśnie też po nadgarstkach. Fajny sposób. Jeżeli podjadę do tego miejsca właśnie, które mam na myśli, to w ogóle dam znać, nawet jeżeli nic nie kupię, bo oczywiście jestem na odwyku, ale wiadomo jak to jest u mnie z odwykiem, czasami się na coś skuszę, to dam znać, co tam ciekawego jest, bo to jest akurat miejsce z Wrocławia, może ktoś z widzów jest z Wrocławia, więc yy, Dam znać, czy warto podjechać, jeżeli chodzi o ten moment, bo wówczas było warto, ale minęło już tyle czasu, że może asortyment trochę poszedł w inną stronę. A jeżeli chodzi o te zapachy, to we Wrocławiu ja zakupiłam i jeżeli to się nic nie zmieniło, to one są do dostania w sklepie, który się nazywa Ładnie Pachnie, o ile nazwy nie zmieniono. I to jest ta sama ulica, gdzie jest Quality Misala, czyli to jest bodajże Odrzańska. Tam można właśnie, jest sklep z kosmetykami, no nie wiem czy do końca naturalnymi, ale bliskim, albo tam są różne marki tak naprawdę, jedne <laughs> bardziej w dobrą stronę, inne trochę mniej, ale właśnie tam były te zapachy. Tylko niestety nie ma testerów. Chyba. Znaczy chyba, że coś się zmieniło. I ogólnie każdy zapach mają po jednym flakonie, ale właśnie muszę się tam przejechać, bo może tak naprawdę mają jeszcze inne zapachy. W ogóle a propos tej marki, ja dostałam wtedy różne próbki żeli pod prysznic i miałam w ogóle zrobić filmik o tym, ale po pierwsze jeszcze wszystkich próbek nie wypróbowałam, bo trochę zaprzestałam, a dwa, że ja trochę średnio byłam zadowolona w ogóle z tych żeli, jako żeli. Zapachy to inna sprawa, ale z żeli żeli, więc sobie trochę już to odstawiłam, ale może a propos tej marki yy, przetestuję dalsze. Ogólnie powiem tak, żaden z tych, co tam testowałam, jakoś mnie szczególnie nie zachwycił, ponieważ dano mi do przetestowania wtedy próbki tych żeli, yy, byłam zainteresowana zapachami, również zapachów. Yy, były to zapachy, których aktualnie nie mieli w postaci w tych właśnie wód toaletowych, czyli na wypadek, jakby coś mi się spodobało, że mogliby domówić. Aha, ja tam kupowałam, ale wydaje mi się, że w internecie można trochę taniej trafić te zapachy, więc może, yy, mówię, ja kupiłam tam, bo szczerze mówiąc nie miałam pojęcia, że to można kupić gdzieś w internecie. Chyba kupiłam za właśnie sto złotych, a później patrzyłam, że w internecie można trafić chyba za, na poziomie chyba siedemdziesiąt dziewięć albo osiemdziesiąt pięć, więc trochę taniej, nawet z wysyłką trochę taniej. Yy, już nie mówiąc o tym, że tamte flakony stoją, są wystawione, yy, co na pewno im nie służy. W sumie trochę nie bardzo rozumiem po co, bo to nie są testery, więc tylko bardziej, żeby zobaczyć, co tam jest. To równie dobrze mogłoby stać w, w kartoniku, więc nie ma testerów, coś stoi, co nie ma być tester, ktoś naprawdę może użyć, bo myślę, że to jest tester, tylko nie przypilnują, więc tak naprawdę to mogą być używane flakony, które są wystawione na światło, więc raczej bym radziła jednak kupować online te zapachy. Jeszcze raz przypomnę, Speziali Fiorentini. Po, na, po nazwach wszystkim sądzę, że to jakaś włoska marka i wiem, że jak później patrzyłam w internecie, to się trochę podpina jakoś pod derby. Yy, spróbuję znaleźć tą stronę, to też yy, podam ją w opisie. I te filmiki związane właśnie z tym zapachem i sklepem ładnie, pach ładnie pachnie również. Ale się ostatnio męczę w ogóle, <laughs> nie wiem, przez tą pogodę, przez to powietrze, ja mam wrażenie, że ciągle mi brakuje oddechu, więc no, mam nadzieję, że jakoś wszystko... Yy... I mam wrażenie, że też ciągle gubię myśli, ale mam nadzieję, że jakoś wszystko składnie powiedziałam, że wszystko jest jakoś <laughs> zrozumiałe. Dajcie znać, czy może znacie tą markę, może jakiś inny zapach znacie, albo może macie coś do polecenia z takich właśnie kwestii perfum naturalnych, organicznych, bio i tak dalej. Albo może ym, Może coś właśnie z jakichś perfum oleistych, albo może coś kompletnie chcecie odradzić. A propos właśnie takich perfum bio, eko i tak dalej, to w ogóle może zrobię osobny filmik, ponieważ kiedyś z takiego sklepu z kosmetykami właśnie naturalnymi, bio, eko i tak dalej, zamówiłam y, takie mieszanki, coś w rodzaju, że mieszanka y, z różnych olejków jako taki właśnie zapach i właśnie dwie, dwie takie opcje. Y, to się nazywało chyba Anioł Miłości i Anioł czegoś tam jeszcze. Y, to jest właśnie taka mieszanka różnych, to ma być jako właśnie taka kompozycja chyba w stu procentach bio, y, więc to może właśnie też zrobię filmik o, tak ogólnie o takich zapachach, bo jeszcze mam jeden zapach, Aboriginal Garden, to jest taki ogródek Aladyna, to też są kosme-, to jest też jako zapach taki właśnie chyba w stu procentach jako naturalny i bio w ogóle. No ja wiem, te, te pojęcia są nadużywane, ale z tego co wiem, te dwie kwestie, one miały takie opisania i tak dalej, że chyba to jednak faktycznie jest, z tym bym raczej trochę nie do końca była przekonana. Plus jeszcze oprócz tego, że miałam flakon i aktualnie zostawiam sobie odlewkę tylko Aboriginal Garden, to poznałam też inne ogródki Aladyna, Asian Garden, y, Amerindian Garden, więc y, to też jest ta seria właśnie ogródków takich właśnie naturalnych, y, więc y, naturalnych w sensie zapachy właśnie takie <laughs> mają być nie sztuczne, ale nie wchodzi, że odbiór, tylko po prostu realnie chodzi o to, z czego są wykonane, jakie są składniki, to też zrobię taki filmik. Ale koniecznie dajcie znać, czy coś macie do polecenia w tej kwestii, bo szczerze mówiąc, yy, zwłaszcza, że idę w stronę ograniczenia kolekcji, czyli jeżeli będę miała mało flakonów, to mogę się pokusić o takie właśnie yy, <laughs> gagatki w mojej kolekcji, takie właśnie kompozycje naturalne, bo wiadomo, trzeba szybko zużyć, co przy takiej ilości i yy, przy takiej <laughs> ilości yy, może być ciężkie. Natomiast jeżeli ja ją ograniczę z teraz blisko stu sześćdziesięciu do na przykład dziewięćdziesięciu dziewięciu, a może później jeszcze bardziej, to myślę, że yy, wtedy mogę się o to pokusić. <laughs> Dziękuję za uwagę.